Okej, ten sam dzień, e, trochę później, e, doszłam do wniosku, że, e, zmienię moje dresy na coś bardziej, e, bardziej do ludzi. E, założyłam sobie woskowane, e, grafitowe spodnie. Te są z Massimo Dutti, świetnie mi się sprawdzają, mega je lubię, ale one są chyba trzy, cztery, e, cztery kolekcje wstecz. Do tego na górę założyłam, e, kaszmirowy sweterek. E, jeżeli chodzi o dekolt, to specjalnie nie zamy-, nie zapinałam, e, tak wysoko, żeby ten dekolt był taki troszeczkę większy i żeby bardziej wyglądało to luźnie, tak troszeczkę bardziej może <laughs> wieczorowo, chociaż ta stylizacja w ogóle nie jest wieczorowa. E, no i założyłam też, e, wisiorek z perełką, on się bardzo ładnie komponuje tutaj w, e, teraz w, w tym dekolcie, przy tym dekolcie. E, I tak, jeżeli chodzi o buty, no to w butach zostanę, bo zawsze mnie to jakoś tak gryzie trochę i nie jest dla mnie, e, przyjemne chodzić we własnym domu w butach. E, no i co? No nie wiem, czy ta stylizacja będzie, e, w stu procentach odpowiednia, bo, e, mamy zamiar dzisiaj wieczorem jeść, a ja kocham jeść i, e, i w tym brzuchu dużo jedzenia ląduje, dlatego, e, może się skończyć tak, że później będę musiała, musiała rozpiąć guzik. E, miejmy nadzieję, że tak nie będzie, ale... Okej, stylizacja numer dwa. Dzisiaj, e, idę do pracy, więc, e, ubrałam się trochę bardziej wyjściowo. E, na dole mam dżinsy z dopasowaną nogawką. E, te same, które pokazywałam Wam w zeszłym tygodniu. E, na górze oczywiście, e, golfik, żeby mi było trochę, trochę cieplej w szyję. E, ten golfik, golfik jest z takiego, e, wiskozowego materiału, on jest dość cieniutki. E, no i <clears throat> no i na golfiku mam jeszcze, e, mam jeszcze, e, wełniany, wełniany sweter, który jest dość, e, taliowany. Jego forma jest taka bardzo mm, stylish, powiedziałabym, e, z szerokimi rękawami. E, jest bardzo, bardzo ciepły, on jest dość, dość gruby, w ogóle jest bardzo gruby, powiedziałabym, jak na, e, jak na taki sweter, no ale przez to też, że jest mega gruby, on bardzo ładnie trzyma swoją formę i, e, wygląda mega, mega ładnie. E, jeżeli chodzi o buty, no to założyłam, e, e, obcasy. E, są to, e, buty skórzane z... E, jejku, jeszcze się nie obudziłam. <laughs> Z, e, z szpicem, e, no i z delikatnym takim obcasikiem, e, przez to, że ten obcas ma taką bardzo, e, wykrzywioną formę i podstawa jest większa niż, e, niż szpilka, ta podstawa jest dość duża, e, no to, e, to są one bardzo stabilne, e, no i przez to też, że one nie są aż tak bardzo wysokie, bo one, e, obcas ma około pięć centymetrów, one są mega, mega wygodne, bardzo je lubię. E, z tym, że, z tym, że, e, Ten podeszwa nie jest aż tak bardzo gruba i szpic się troszeczkę, troszeczkę zadziera, no ale to jest niestety minus wszystkich takich butów ze szpicem, że, że ten szpic się po prostu bardzo szybko zadziera, gdzieś tam wyciera przy chodzeniu. No ale tak, no, wyglądam, wyglądam dzisiaj tak, tak dzisiaj wychodzę do pracy, biorę jeszcze, biorę jeszcze ze sobą czarną torebkę, zarzucam grafitowy płaszcz, ten, który widziałyście w ostatnim filmie i tak wychodzę, tak wychodzę do pracy. Okej, dzień numer trzy z mojego kolejnego odcinka vlogówek. Tak właśnie ostatnio myślałam, że zamiast stylówek mogłabym nazwać serię filmów z moimi stylówkami vlogówkami, bo to tak naprawdę jest taki mini vlog, ale ze stylizacjami, więc vlogówki się całkiem fajnie, całkiem fajnie tutaj komponuje. Dzisiaj założyłam skórzane, skórzane kozaki. Na nogach mam rajstopy. I one nie wyglądają jak normalne rajstopy, bo one są mega, mega grube. Jeżeli chodzi o te rajstopy, no to one mają bodajże czterysta den, więc są mega, mega grube. Pod spodem są jeszcze takie troszeczkę ocieplane, więc traktuję je jako, traktuję je jako leginsy, nie jako rajstopy. Na górę założyłam oczywiście, na dole mam białą podkoszulkę. Myślę, że beżowa by się lepiej sprawdziła, ale już, już po prostu miałam na sobie białą, nie chciałam jej przebierać. Później mam popelinową białą basicową koszulę. Tą koszulę kupiłam w Massimo Dutti chyba cztery, trzy lata temu i przyznam wam, przyznam się wam, że założyłam ją może trzy razy, a może i nawet nie. I ona po prostu leżała w mojej szufladzie. Ale że wczoraj na Instagramie widziałam e, troszeczkę podobną stylówkę do tej, którą dzisiaj zestawiłam. E, nie była ona w stu procentach taka sama, była po prostu podobna. I doszłam do wniosku, że mogę wykorzystać tą, e, tą koszulę, którą mam w swojej szafie i ona się tu świetnie skomponuje. E, na górę nałożyłam e, grafitową marynarkę. To jest właśnie ta druga marynarka, którą dorwałam w, e, na Vinted. To jest marynarka z Massimo Dutti z aktualnej kolekcji i kupiłam ją za czterdzieści euro, jak dobrze pamiętam. No i ona była całkiem, ona była, ona była nowa, bo ona miała też metki i skład materiału to jest wełna z poliestrem, więc jest bardzo fajnie. No i tak, ja biorę moją torebkę, zarzucam na górę płaszcz grafitowy, ten, który już miałyście okazję zobaczyć we wcześniejszych filmach i tak odstrzelona idę na zakupy spożywcze. Ok, dzień numer cztery. Dzisiaj mam na sobie dżinsy w modelu Slim. Te miałyście już okazję zobaczyć w moich wcześniejszych stylówkach. Później mam na sobie białą koszulę wiskozową z Zary. Ten model pokazywałam Wam już trzy cztery lata temu, więc jeżeli jesteście ze mną długo, to na pewno widziałyście ją już nie raz. Mało tego, ja ją też polecałam w tamtym momencie i do dzisiaj mi się sprawdza, jest mega fajna, więc założyłam ją sobie dzisiaj. Później na górze mam sweter z COS'a, kaszmirowy. To jest ten model za miliony monet.
Z tym, że ten jest w kolorze żółtym i to jest właśnie ten sweter, który uświadomił mi, że no buy to będzie e, dobry pomysł w moim przypadku. <laughs> Dlatego, e, dlatego e, kupiłam, e, kupiłam drugi sweter. Zresztą mówiłam wam też, że kupiłam, e, kupiłam wtedy dwa swetry i uświadomiłam sobie, że, że chyba trochę przeginam. E, dlatego też doszłam do wniosku, że zrobię sobie no buy. E, na dzień dzisiejszy, a raczej dzisiaj, e, mój no buy trzyma się świetnie. E, mam strajka trzynastodniowego? Osiemna-, jedenasto, przepraszam, jedenastodniowego. E, także tak. E, no później mam e, zegarek Casio z masą perłową, e, no i mam buty. Założyłam e, skórzane sztyblety z Massimo. E, myślałam, żeby założyć e, buty zamszowe w szpic, które Wam już też wcześniej pokazywałam. E, no ale spadł nas dzisiaj śnieg, a w zamszowych butach na śnieg to pewnie same wiecie, jakby to wyglądało. Znaczy wyglądałoby na pewno dobrze, ale nie byłoby dobre w skutkach dla, dla moich butów. No i zakładam, biorę jeszcze do tego torebkę z Atelier Augusty, narzucam mój grafitowy płaszcz, bo on tutaj się świetnie sprawdzi. I tak wychodzę. Stylówka numer pięć. Dzisiaj mam na sobie stylizację bardzo, bardzo luźną. Dzisiaj po prostu potrzebuję, potrzebuję, żeby wszystko było na mnie luźne, żeby było jak najbardziej wygodne i żeby nigdzie nic mnie nie gniotło, nic mi nie przeszkadzało i mnie nie denerwowało. E, dlatego tak, dzisiaj, dziś jestem w mega luźnych rzeczach i tą stylówkę traktuję jako mój substytut e, zestawu dresowego, dżinsy jako spodnie dresowe, a sweter, który jest mega luźny, mega ciepły, e, jest moim takim odpowiednikiem bluzy. E, tutaj e, w przypadku tego swetra zawsze wkładam sobie włosy pod, e, pod kołnierz. Uważam, że to przepięknie wygląda, jest takie mega szykowne, takie naprawdę lubię wkładać w ostatnim czasie włosy pod kołnierz i już kilka razy słyszałam, że powinnam po prostu od, o, obciąć moje włosy, bo w, w takich krótkich włosach bardzo, bardzo ładnie wyglądam. E, więc tak, mówiąc o ubraniach, u góry mam sweter, ten jest kaszmirowy, e, nie pamiętam już z jakiej on jest marki. E, Później mam dżinsy ciemne z bardzo szerokimi nogawkami. No i jeżeli chodzi o buty, to zamierzam założyć sztyblety z Massimo Dutti, te, które pokazywałam w poprzedniej stylizacji. Je w sumie też bardzo często noszę, kiedy, kiedy po prostu nie wiem, co założyć, to zakładam je, bo one się świetnie sprawdzają na co dzień. Biorę torebkę i, i tak wygląda moja dzisiejsza stylizacja. Na górę jeszcze oczywiście zakładam płaszcz. Ok, a teraz tak na szybko podsumowując cały mój tydzień stylówek i mój challenge No Buy.
E, jeżeli chodzi o stylówki, no to same widziałyście, jak, jak one wyglądały. E, mega podoba mi się ten sposób nagrywania i zostaniemy z tym na dłużej. Nie wiem, czy, nie wiem, czy te stylówki będę nazywać stylówkami, może raczej vlogówkami, a może będę robić to naprzemiennie. E, zobaczymy. E, w każdym razie przyszłam dzisiaj do Was też z wnioskami z mojego no buy'a i muszę Wam powiedzieć, że wciąż zauważam u siebie odruch scrollowania Vinted i jest to coś, czego chciałabym się pozbyć, ale jest to coś, co też robię w momencie, kiedy jestem zmęczona, kiedy, e, kiedy przychodzę na przykład z pracy i e, zamiast po prostu położyć się na kanapie i trochę odpocząć, ja kładę się na tej kanapie, biorę telefon do ręki i, e, i bezmyślnie scrolluję Vinteda albo, e, albo szukam i patrzę, co tam, co tam takiego nowego jest. I e, teoretycznie mm, mam świadomość tego, że mimo wszystko wchodząc na ten Vinted i tak nic nie kupię, to zauważyłam, że robię to już odruchowo i to jest coś, czego chciałabym się pozbyć w, w lutym, tego takiego odruchu, odruchu scrollowania i ciągłego siedzenia, siedzenia na Vinted. No i też mam świadomość tego, że im bliżej będzie ciepłych dni, im bliżej będzie lata, tym łatwiej i tym szybciej po prostu odrzucę też to przyzwyczajenie do scrollowania Vinted. Bo, bo też w lecie jest więcej możliwości aktywności, chociażby na dworzu, czy porobienia jakichś różnych innych rzeczy, a w okresie jesienno-zimowym ja praktycznie swój cały czas spędzam na kanapie. Mówię o wolnym czasie. Dlatego, dlatego też luty będzie tym właśnie okresem, w którym będę się jak najbardziej skupiać na tym, żeby nie scrollować, żeby oduczyć się tego bezmyślnego scrollowania Vinted, bo nic mi to nie daje, a sprawia, że, że ja w danym momencie w ogóle nie odpoczywam. W ogóle muszę się nauczyć takiego prawdziwego odpoczywania, czyli leżenia na kanapie albo siedzenia na fotelu bądź na krześle i nie robienia dosłownie nic. Bo zauważyłam, że nie potrafię tego robić, że non-stop, non-stop muszę coś robić, muszę się czymś zajmować. I to też nie jest dobre dla mnie, dla mojego organizmu, to nie jest też dobre dla, dla mojego mózgu, że, że on nie ma odpoczynku, że non-stop coś jest, non-stop czymś jest zajęty. Kolejnym wnioskiem, a może raczej celem na lutym jest zapisanie się na egzaminy językowe. Mm, powiem Wam szczerze, że trochę, trochę się tego boję. Nie wiem, jak te egzaminy <laughs> będą wyglądać i jak na samym początku myślałam, że mega dam sobie radę, że, że mój holenderski jest na mega dobrym poziomie i takie egzaminy nie będą dla mnie problemem, tak teraz mam takie Mam takie poczucie, że chyba porywam się z motyką na słońce, mm, także trochę się tego obawiam, ale jak już sobie powiedziałam, że podejdę do tych egzaminów, to po prostu idę twardo i e, e, nie oglądam się za siebie. <laughs> Dlatego w lutym e, mam w zamiarze zapisać się na e, egzaminy. No i też w sumie to, co mnie tak najbardziej ruszyło, e, to były ostatnie dwa dni, wczoraj i przedwczoraj. To były, miałam takie momenty, że już chciałam po prostu e, rzucić ten no buy i, e, i tak naprawdę nie miałam w głowie jakiegoś pomysłu na zakup, nie miałam pomysłu na to, żeby coś kupić. E, w ogóle nie miałam jakiejś takiej potrzeby zakupowej, ale pojawiło się we mnie taka myśl, że po co mi tak naprawdę ten no buy, e, że przecież tak naprawdę nie kupuję dużo rzeczy, albo że mm, nie mam aż tak dużo ciuchów, e, albo też pojawiała się taka myśl, że no a jeśli za jakiś czas coś mi się podoba jeszcze przed końcem czerwca, jeszcze przed końcem mojego no buya i co ja wtedy zrobię? Czy wtedy po prostu złamię to moje, to moje postanowienie i czy nie lepiej było po prostu złamać je już teraz albo, e, albo po prostu odpuścić to postanowienie, mimo tego, że nie miałam konkretnej potrzeby zakupowej. Bardziej myślałam o tym, żeby, żeby to odpuścić dzisiaj, na wypadek, gdyby za jakieś kilka tygodni albo dwa, trzy miesiące pojawiło się coś, co chciałabym kupić. Że po prostu chciałam odpuścić dane, odpuścić to moje postanowienie po to, na wypadek, gdyby jednak za jakiś czas pojawił się jakiś powód albo pomysł na zakup. Więc to też całe szczęście sobie jakoś z tym poradziłam. Pobrałam sobie również też aplikację do śledzenia mojego streaka, więc będę Wam też na bieżąco pokazywać tą aplikację. W następnym filmie też Wam pokażę. I to by było już tyle, jeżeli chodzi o moje podsumowanie no buy i mój cały tydzień stylówek, a raczej vlogówek. Widzimy się w następnym. Pa!